Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Trzydzieste doroczne spotkanie poetów Przemyśl dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wiersze wybrane. Iwona Data. Dziękuję Ci, kochanie. Dziękuję Ci, kochanie, za chwilę szczęścia, ukradkiem brane, nim jeszcze blady świt wstanie. Za delikatność Twoich pieszczot dziękuję Ci, kochanie. I za Twe słowa, ciche szepty, muśnięcia ust i przytulanie, za to jeszcze jesteś ze mną. Dziękuję Ci, kochanie. Za piękne chwile, których mało, spacery, grzybobranie, za kłótnie, krzyki, które czasem... Dziękuję Ci, kochanie. Za blask Twych oczu, uścisk dłoni, za gwiazdy spadające, za to, że nawet w dzień deszczowy przy Tobie świeci słońce. Za pierwszą szantę tylko dla mnie i pod namiotem spanie, za rozkosz żeglowania z Tobą. Dziękuję Ci, kochanie. Za Twoje łzy, gdy nić mojego życia jak włosek cienka, za Twoje wsparcie, pocałunki, za serce, co nie pęka, za spory, sprzeczki, które były, za zwariowany świat, za nasze dzieci już dorosłe, czasem za kasy brak, za wszystkie nieprzespane noce, rozmowy długie, ciche dni, za to, że właśnie mnie wybrałeś, chociaż nieraz los kusił cię. Za wszystkie lata, zimy, jesienie, za szczęście, wiosnę, za przetrwanie, za te trzydzieści wspólnych lat. Dziękuję Ci, kochanie. Stefania Klukiewicz-Bigos. Jak siostry, jak bracia. Poezja i muzyka, jak siostry bliźniacze, każda piękna dotyka, choć nieco inaczej. Gdy poeta słowami chwali piękno świata, muzyk akordami w ten zachwyt się wplata. Co poecie gra w duszy, o tym wiersze pisze. Gdy strunę muzyk ruszy, zagra nawet ciszę. Muzyk i poeta, jak bracia rodzeni, łączy ich ta zaleta, że każdy piękno ceni.
Alina Hasiak. Nad łąkami. Nad łąkami mgła srebrzyście otuliła trawy liście. Jesień srebrną kroplą rosy już haftuje drzewom włosy. Sto kolorów dzisiaj z rana rozrzuciła po polanach. Fioletowe leśne wrzosy stoją strojne w wiankach z rosy. Ech jesieni, ech jesieni, liść się złoci i czerwieni. Dywan barwny wiatr rozwiewa, milczy cisza, szumią drzewa, strojne jak te baletnice, kolorowe mają lica, w czerwonych koralach całe, suknie złotem haftowane, świerszczyk polny skrzypki stroi, będą tańce, mili moi. Jadwiga Kupiszewska, Nokturn życia. Maluje światło. Poranek skąpany w srebrzystej rosie chłodem otula zaspaną łąkę. Budzą się kwiaty. Radością świtu otwierają się barwy w ciemnej zieleni soczystych barw. Maluje czas. Utkany słońcem dzień wstaje jasny, światło księżyca gubi swój blask. Na horyzoncie wyłania się błękit tęczą kolorów gasnących gwiazd. Maluje przestrzeń. Mokrą od rosy polaną biegnę, białą sukienkę rozwiewa wiatr. Gubią się czernie oparte o las. Podąża ze mną śpiewający ptak. Muzykę maluje. Klucz wiolinowy usiadł na palecie, na kontrabasie rozdaje marzenia, na skrzypcach miłość, radość i wspomnienia, na fortepianie nokturn życia gra. Anna Korczyńska-Krysa. Moje credo. Za mało kocham Cię, Boże, choć zwiesz mnie dzieckiem swoim, za mało w sercu pokory, lecz wyznam szczerze, wierzę, wierzę w Twą miłość do mnie, wierzę, że czuwasz nade mną, że w codzienności trudach mój krzyż niesiesz ze mną. Wierzę, żeś żywy, prawdziwy, choć w świętej hostii ukryty. Czekasz niezwykle cierpliwie, aby się spotkać ze mną. Wierzę w swej ludzkiej słabości, pełnej zwątpienia i grzechu, że kiedy przyjdzie ta chwila, za rękę mnie weźmiesz jak dziecko i zaprowadzisz do domu.
Czytał Bogdan Dmowski.